Oh, my love, let me be your fire. We're a thousand miles up and I'm about to get higher. Feel my heart beating out my chest. You're the only prayer I need to make me feel blessed. Singing.
Ugh, czy za każdym razem będziesz mi to teraz wypominał? Mówiłem ci, że wtedy, żebyś tam nie szła, to ty jak zwykle się nie posłuchałaś. I teraz do końca mojego istnienia będziesz wypominał mi moje wszystkie błędy. Takie życie. Wow, jakoś po tobie, Nora, bym się tego nigdy nie spodziewała. Serio? Jak dla mnie to ona idealnie się na to nadawała. Ach, dzięki za wsparcie. Cała przyjemność po mojej stronie. Życie mnie nienawidzi. Nie tylko ciebie. Hej, a masz gorszą historię niż moja? Dobra, aż takiej może nie, ale... Ja mam! Raz z kumplami poszliśmy na taką imprezę. O nie! Ja nie mam zamiaru słuchać o konkursie żygania do stawu. Dobra, ale jednego szczegółu ci jeszcze nie mówiłem. Nie! <laughs> Przynajmniej do stawu, a nie na siebie. <laughs> O nie. <laughs> Dlaczego mnie to nie dziwi? Wiesz, czasem nie kontrolujesz, kiedy wyleci. To jest reakcja organizmu, tego nie da się kontrolować. Nie no, czasem da się wyczuć moment i przytrzymać. Okej, okej, dobra, dobra, dobra. Ach. Zmieńmy może lepiej temat na coś przyjemniejszego. O wow, panu ciemności nie podobają się obrzydliwe tematy? Obrzydliwe historie żygania mnie nie kręcą, okej? Dobra, kto ma lepsze historie do powiedzenia? Mm. Ej, Nora, pamiętasz, jak raz poszliśmy na ten basen obok cmentarza? Ej, Nora, słyszysz mnie? Ej. Widziałam cycki. Nora, ty bezużyteczna lesbijko. Siema, moi ulubieni frajerzy. Witaj, mój ulubiony pedale. Czuję się zaatakowany. Hej, nowy? Aiden, um, ty jesteś Jason? Heh, widzę, że już ktoś zdążył coś o mnie powiedzieć. Tak, Chase wspominał, że jesteś tutaj jednym z najstarszych duchów. Hej, aż tak postarzać to mnie nie musicie. Ej, Jason, kiedy idziemy na straszenie? Hmm, dzisiaj nie mam żadnych planów, więc czemu nie? Nora, idziesz z nami? No, na dzisiaj odpuszczam. Znowu będziesz obserwować pokryjomu Nezrin? Zamknij się.
Myślałem, że tylko przywiązane dusze do czegoś mogą nawiedzać. Nawiedzać tak, ale postraszyć trochę może każdy, kto może poruszać przedmioty. Czasem warto wykorzystać nowe życie, aby ratować życie innych. Taki nawyk z przeszłości. Skoro o tym mowa, mógłbym zapytać, jak zginąłeś? Wjebałem się w toksyczny związek. Nie będę się wdawał w szczegóły, po prostu, jak widać, źle się to dla mnie skończyło. Jasne, sorry. Nigdy tak naprawdę nie widzisz, jak toksyczny ktoś jest, dopóki nie odetchniesz świeżym powietrzem. Ach, Aiden, cholera, żeś wspomniał o sprzątaniu, teraz mama wpakowała sprzątaj mojego pokoju. Dobra, zacznę a może od wywalenia szuflady tej. Czy tu serio mam jakieś stare papiery? O, nawet stare książki się znalazły. Hmm, okej, w tym pudełku, jeżeli dobrze pamiętam, chyba były jakieś pamiątki papierowe. A tak, stare dobre gimnazjum. Czy to wtedy nie spotkałem przypadkiem Aidena? No już, już, dosyć! Wrzesień się jeszcze nie skończył, a już są bójki na korytarzu. Jazda do mojej sali. Byłbym wdzięczny, gdybyście zaczęli wreszcie ze mną współpracować i powiedzieli, o co dokładnie poszło, aby nikt z nas nie musiał tutaj Bóg wie ile czasu spędzić, bo dwaj gówniarze nie mogą się normalnie porozumieć ze sobą. Przepraszam, to nie była wina Marshalla, ale to też nie była moja wina. Po prostu poszło jedną małą głupotę. To już się więcej nie powtórzy. Głupotę? To była dla ciebie głupota? I chcesz tu siedzieć godzinami, czy stąd spadać? Cisza! Nie obchodzi mnie, o co poszło, jeśli jest to prywatne i nie ma nic związanego ze szkołą. Jak obiecacie, że nie będziecie sprawiać więcej kłopotów, jak już rozwiązywacie poza terenem szkoły, to możecie iść. Obiecujemy. Dobrze, a teraz idźcie do gabinetu pielęgniarki. Aktualnie jej tam nie ma, ale mam nadzieję, że dacie sobie radę i nie zabijecie się po drodze. Czemu zawsze jakieś kłótnie musi prowadzić od razu do bójek? Nie patrz już, tylko popatrz na mnie. Poza tym to ty pierwszy mnie popchałeś na szafki. Mm. Ej, skąd masz tą małą bliznę nad okiem? Znam cię niecałe dwa tygodnie, nie będę ci o moich bliznach i życiu opowiadał. O, ma to za sobą jakąś mroczną tajemnicę? Zamkniesz się wreszcie? Zamknę się, jak przestaniesz się kurwa wiercić i dasz mi obmyć tą ranę. Przestanę się wiercić, jak ty przestaniesz się wpierdalać w moje życie. Dobra, dobra! Aiden, weź ściągnij tą flagę i przynieś, to ją wypiorę. Dobrze, okej, już to zrobię.
Ło, całkiem spoko masz pokój. To, że jest taki wąski, trochę przeszkadza, ale jakoś da się funkcjonować. Mm. Hmm, nie wiedziałem, że też należysz do tęczy. Wait, też? Yep. Okej, o, o jeez, o, ja się stresowałam, że jak to zobaczysz, to opowiesz coś negatywnego, albo... Okej, fakt, że tak o mnie myślałeś, to trochę boli. <laughs> E, sorry, po prostu jakoś tak... E, ciężko jest nowym, nowym osobom to pokazać, przedstawić, powiedzieć. Ej, spokojnie, tłumaczyć nie musisz, przecież sam wiem, jak to jest. Czy naprawdę mam dzisiaj jakiś dzień na wspomnienia i sentymenty? Dante, chodź tu! Dalej nie rozumiem, dlaczego nazywałeś swojego psa Dante. No co, jest biały i ma podobne włosy. Marsza, nie wszystko wokół ciebie musi być związane z postaciami z gier. Aha, przynajmniej ja nie nazywam mojego chomika jakąś postacią z ja ojca. Okej! Ale i tak wygrywam. O tak? A niby czym? Dante głównie bawi się zabawką, którą dostał ode mnie. Ej, on dopiero wyszedł ze schroniska. On będzie się bawił teraz każdą nową zabawką. I tak woli mnie. Ach. Okej, z powrotem tutaj. Ale czekaj, tu są same papiery, ale chyba jeszcze miałem tu inne jakieś rzeczy. A gdzieś była ledwo trzymająca się róża, to na pewno. Co jest? Aiden, co jest? Aiden do, Aiden do cholery, jest czwarta rano, nigdzie nie, nigdzie nie idę. Ach, dobra, dobra, już się zbieram.
Jakoś nigdy w ten sposób nie myślałem o tym, ale coś w tym faktycznie jest. Ta, albo tak jak moja ciotka raz opowiadała, że coś podobnego się działo po śmierci jej ojca. I najlepsze jest to, że nie tylko ona to widziała, nawet dalsi znajomi rodziny tego doświadczyli. Także nie można tego zwalić na po prostu rozpacz po utracie ukochanej osoby. Dokładnie. Myślisz, że duchy czują zapachy? Nie widzę potrzeby ani sensu, aby mogły. Hmm. Jeżeli mogą, to współczuję im, kiedy odwiedzają mój pokój. <laughs> Mówiłeś mi już, skąd masz tą bliznę? Na zbyt długa historia. A wiesz co, chyba cię jeszcze trochę zostawię. Okej, po cholerę ja trzymam dalej zaproszenie na wesele... O. Mm, Okej. Wiecie, nie za bardzo znam się na dekoracjach, kwiatkach i tym podobnych. Co tam? Ustalamy dekorację na salę weselną po tamtej stronie restauracji. Mhm. Myśleliśmy nad tymi kwiatami. Co? Nie, pokaż mi to. Jak chcecie delikatny wystrój, to bierzecie te kwiatki o małych płatkach, te wstążki oraz ten wazon na stół. Wszystko ze sobą będzie pasowało, nie będzie przepychu i będzie dalej klimat weselny. Okej. <laughs> Nie wiedziałem, że z ciebie taki dekorator weselny jest. No, a koleżanka mamy się tym zajmuje i coś tam podłapałem, kiedy ją parę razy odwiedzaliśmy. No proszę, muszę przyznać, że mnie pozytywnie zaskoczyłeś. Jeżeli będziesz szukał pracy, to zapraszamy. Zawsze przyda mi się dodatkowy głos. Panie... Aiden. Ach, Aiden! To ty jesteś chłopakiem Marshalla? Wiele o tobie słyszałyśmy, pozytywnego oczywiście. Um, my nie jesteśmy razem. <laughs> Serio? Zachowujecie się jak para. O, szkoda, wyglądacie razem tak uroczo. Na pewno między wami nic nie ma? Tak, dlaczego wciąż pytasz? No nie wiem, nie wiem. Może dlatego, że mam oczy i widzę, jak na siebie oboje spoglądacie i jak się zachowujecie obok siebie?
Wow, ale zajebiste mają te pokoje. Wiesz, szczerze myślałem, że będzie więcej alkoholu i w sumie twoja rodzinka jest całkiem grzeczna. Aha, poczekaj do jutra. A, hej, Aiden. Hmm? A, czy my jesteśmy faktycznie w jakimś związku, czy to bardziej jest jako broship? Bo szczerze przyznam, że trochę się już pogubiłem, jak, na czym polega nasza relacja. Jak chcesz razem wychodzić, to dla mnie spoko. Już od dłuższego czasu chciałem się ciebie zapytać o to, ale bałem się twojej reakcji. Jak widać niepotrzebnie. <laughs> No tak, same dobre wspomnienia to nie mogły być. Na pewno też musisz jechać. Marshall, nawet jeśli chcę zostać, to nie mogę. Nie mogę zostawić mamy i siostry samej, beze mnie nie dadzą sobie rady. Okej, okej, rozumiem. Aiden, skarbie, chodź już. Musimy już iść na samolot. Marshall, bardzo cię przepraszam, że tak wyszło. Pamiętaj, że zawsze możesz nas odwiedzać i zostawać na długo, jak tylko będziesz chciał. Wiem, dziękuję. Rozumiem waszą sytuację, ale i tak. Hej, kto wie, może to nie potrwa tak długo i szybko to wrócimy. Do zobaczenia, Marshall. Kocham cię. Pa, Marshall. Pa, Aiden. Cieszę się, że wróciłeś.
Tego na bank nie chowam, to jeszcze zostawię. To jeszcze mogę zostawić. To mogę dać na razie do pudła na strych. Tej w sumie na razie też nie noszę. I jeszcze... Hej, sorry za spóźnienie. Spoko, trochę myślałem, że nie przyjdziesz. Przecież wiesz, że zawsze dotrzymuję słowa. No z tym dotrzymaniem słowa to ci jakoś ostatnio kiepsko wyszło. Um, tak. E, e, przyniosłem ci prezent. Wiesz, że nie musiałeś. Nie musiałem, ale chciałem. Od ciebie też wcześniej dostałem. Poza tym to należy ci się za te wszystkie ostatnie miesiące. Wow, dziękuję. Odkładałem przez parę miesięcy i się udało. W końcu zawsze chciałeś go, co nie? Naprawdę dziękuję, że wróciłeś. Hm. Może jednak powinniśmy dać sobie drugą szansę. Marshall. Um, wiesz, rozumiem, że jest dla ciebie ważny, ale raczej nie powinno się wykorzystywać sytuacji, aby kogoś stalkować.